Dzięki BeeDrive przesyłanie zdjęć, filmów i plików z telefonu do komputera jest wyjątkowo proste. Ten film pokazuje, jak wysyłać pliki z telefonu do komputera za pomocą BeeDrop, dzięki czemu można do nich uzyskać dostęp na innych urządzeniach. Sygnatury czasowe poszczególnych sekcji znajdują się w opisie filmu. Najpierw podłącz BeeDrive do komputera. Następnie zainstaluj aplikację BeeDrive na komputerze i telefonie i upewnij się, że wszystkie urządzenia są w tej samej sieci. Otwórz aplikację BeeDrive na komputerze i zaloguj się za pomocą konta Synology. Wybierz opcję Przesyłanie mobilne i kliknij Kontynuuj. Zostanie wyświetlony kod QR umożliwiający sparowanie urządzenia. W telefonie otwórz aplikację BeeDrive i dotknij opcji Skanuj. Zezwól na dostęp do kamery i zeskanuj kod na komputerze w celu sparowania. Po sparowaniu BeeDrive wyświetli monit umożliwiający wykonanie kopii zapasowej zdjęć. Jeśli chcesz to zrobić, kliknij Łącze wideo na ekranie. W przeciwnym razie dotknij opcji Konfiguruj później. Następnie możesz dotknąć ikony BeeDrop, aby wysłać zdjęcia lub pliki do BeeDrive, aby uzyskać do nich łatwy dostęp na komputerze. Pokażemy to na przykładzie kilku zdjęć. Dotknij opcji zdjęcia i wybierz zdjęcia w telefonie, aby rozpocząć ich wysyłanie. Postęp tworzenia kopii zapasowej można śledzić na stronie Kolejka BeeDrop. Zobaczysz otwarty folder BeeDrop z plikami lub zdjęciami na komputerze. Teraz możesz zająć się swoimi zdjęciami i plikami w jednym miejscu. Po prostu przeciągnij i upuść je tam, gdzie chcesz. To wszystko. Aby dowiedzieć się więcej o BeeDrive, subskrybuj kanał firmy Synology w serwisie YouTube lub kliknij inny film, aby kontynuować oglądanie.